Can hear makes my heart beat faster. I know what it feels like. Come on, make me feel alive.
Siema i cześć, witajcie z tej strony Warszawiak. Witajcie w odcinku, który pojawi się po długiej przerwie na moim kanale właśnie dzisiaj. Właśnie i mam nową serię zaczęłam na kanale. Już nie będę kontynuował żadnych starych serii, ponieważ już nie mam do nich chęci. I właśnie mam chęć do nagrywania z hardcora. Jak widzicie, mamy tutaj już te serduszka dziwne. Mam sobie seeda na taką małą wyspę. Jak widzicie, będziemy na niej grać. Mam nadzieję, że serię będę kontynuował w jakimś tam stopniu. I taki mała wiadomość dla Was. Mam też nowy mikrofon, z czego też się bardzo cieszę. Zakupiłem go wczoraj. Teraz właśnie go będę używał, jak widzicie. Mam go. Mam nadzieję, że jakość będzie lepsza. Znaczy jakość głosu będzie lepsza na nagraniu. No i to chyba tyle z nowości. I zapraszam do oglądania. Dobra, więc zetnijmy drzewo, już zaczęliśmy. Dziękuję, że stukłem już 36 widzów, to już jest jakaś porządna liczba. Mam nadzieję, że będzie się ona powiększała. To chyba poczekam, aż to drzewko się rozwali. Rozwali. To sobie zróbmy pierwsze przydatne rzeczy fufy. Jeśli nie rozwali, to będzie kicha na całego. Okej. Okay. Trochę pociągam nosem, to mam trochę taki... Mam trochę kataru, więc... Wiecie, co ci się opłaca w ogóle zrobić teraz? Może łopatę sobie zrobimy. O, tutaj. Łopatę i kilofcia. Okej. Tu sobie może zrobimy jakąś taką mini kopalnię tymczasową. Nasz domek to też będzie. Mam też Optifine'a, jak zauważyliście. Okej, to sobie weźmy trochę tego. Tutaj kupci. Okej. Wypadła jakaś sadzonka, wypadła jakaś sadzonka. Fuck. Jeszcze nic nie wypadło. Na razie nie będziemy biegać, bo to wiecie, jak to jest na hardkorze. Nie wolno się tutaj szybko, nie wolno tutaj szybko głodu sobie marnować. Chodźcie, będziemy kopać na razie tym kilofem.
Okej. Już mówię, że cheatów nie wolno być na hardkorze, to chyba każdy wie na tym trybie gry. Nawet patrzałem. Nie da się mieć game moda ani nic takiego. O, już żelazo na początku. Ładnie, ładnie. Okej, już jestem zadowolona. Jak coś tutaj już mamy, to już kopmy tym dalej. Mam nadzieję, że ogólnie seria... Nie, to jest chyba już woda, że seria się w jakimś stopniu wam spodoba. No, spodoba. O fuck, dobra, tu już jest woda, tutaj na boki będziemy kopać. Czekajcie, może trochę oddalę mikrofon. Okej. Okej. Odcinki nie będą długie. Nie będą też się pewnie pojawiały często, ponieważ szkoła. Czasami jeszcze mi się nie chce kręcić, więc wiecie. Sobie jeszcze trochę to rozwalmy. Okej. Dobra, chodźmy. Nie mówcie, że jeszcze nic nie wypadło. Och, wypadaj, sadzonko. Wypadaj, proszę. Wypadnie, wypadnij. Wypadnij. Nic nie wypadło jeszcze. <laughs> Jeszcze nic nie wypadło. Okej. Zrobimy sobie piecyk. Furnace sobie walniemy. Czy tam widzę? Nie myślałam, sadzonka tam jest na górze, ale nic nie ma. Się znowu myliłem. Ciekawe, czy są jakieś tutaj dalsze guciofufy, a czy jakieś wyspy? Guciofufy. To sobie to może wstawię, niech tam siedzi sobie. My tu jeszcze pokopiemy sobie trochę, zawsze kobla się przyda. Nigdy nic nie wiadomo. Będziecie chcieli to, jak się uda, to jakoś to mogę tą serię jeszcze prowadzić z kimś, ale nie obiecuję. Okej. Odcinki się nie wstawiałem z tego względu, że właśnie mikrofonu nie miałem, a teraz zakupiłem, jak już mówiłem wcześniej, ten mikrofon i jestem z niego zadowolony. To odcinki będą jakoś się pojawiać częściej. Okej. O, pękł mi kilof, okej, tam poradzimy sobie tym kilofem. Nie będziemy go jakoś marnować zbytnio, ponieważ widzicie, z drzewem będzie dubka tutaj. Fuck, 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 fuck. Wypadnij. Jak nie wypadnie nam drzew z sadzonka, to jest dupa.
To w kolejnym odcinku coś wymyślę. Wypadnij, wypadnij, dawaj, dawaj, dawaj. Wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, krzaczku, dawaj, dawaj. Jesteś jedyną deską ratunku na tej wyspie bezludnej. Proszę, wypadnij coś. Tu, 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 tu. No dobra, nic nie wypada. Gid. Mam cię na oku, pamiętaj. Okej. Proszę. O, już jedzonko spada, już się boję. Ho, ho. Tu nic nie ma, to jest jakiś piasek. Piasek. To jest jakiś piaseczek tylko. Chodźmy może jeszcze pokopać trochę. Już mówię, że czasami poza odcinkami też tutaj popykam. Może uda mi się jakiś ląd znaleźć. Będzie jakoś fajnie. Odcinek jeszcze kończy. Tak kolejne żelazo, lol. Tylko jakoś mało tego żelaza tutaj mamy. Dwa dopiero. Nie wiem, czy będziemy... Może diaksy też będą jakieś. To wiecie, nie będziemy ich... Ale z jedzeniem tutaj będzie kiepsko, więc już mówię. Sobie to schowamy. Skrzyneczek na razie nie będziemy robić, bo szkoda. Szkoda na razie drewna, wiecie. No, tylko ja mam taki niefart chyba właśnie do drewna. Sadzonek znaczy się. Nigdy mi nie wypadają. A, i do moich widzów takie pytanko. Czy któryś z was, no, potrafi robić outra? O, takie pytanko. Jeśli tak, to poprosiłbym, żeby ktoś z was jakby mógł, miał czas, czy mógłby mi zrobić takie outro. Bo bardzo by mi się przydało. Ja nie umiem jeszcze robić out, więc wiecie. I takie właśnie skierowane pytanie do was. Jeśli ktoś umie i chce się pochwalić swoimi zdolnościami, niech mi wyśle, znaczy na pocztę chyba, no na poczcie lub mi napisze pod jakiś komentarz, że mi zrobi i ja podam moje Skype'a. I tak się zgadamy później najwyżej. Dobra, tu chyba już będziemy powoli kończyć, bo odcinek nie ma być za długi, ani jakiś za krótki. Okej, to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taki krótki, informacyjny odcineczek się spodoba. Ja was żegnam. Oglądajcie kolejne odcinki z tej serii. Do zobaczenia. Cześć.